Witam Was, drogie panny, i zapraszam do wysłuchania czytania na miesiąc marzec dla Was dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Lecimy, kochani. Panna, panna, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. O, panienki. Co dla Was, kochani? Jaka ogólna energia tutaj będzie Wam <clears throat> przyświecała na miesiąc marzec? O, piątka kielichów. <laughs> O, piątka kielichów. Kochani, to jest taka transformacja własnych emocji, własnego żalu, smutku, strachu, lęku. Boimy się zostawić przeszłość za sobą i wejść w, w coś nowego, na nową drogę swojego życia, zacząć coś od nowa. Cały czas ta przeszłość nas trzyma. Piątka kielichów mówi o tym, że czegoś żałujemy, że zostaliśmy zranieni, coś nas, coś nas boli, jakieś nasze decyzje, czyjeś decyzje nas, nas bolą. Nie dostrzegamy, jesteśmy w takim, słuchajcie, smutku, w takiej tej konsternacji tych negatywnych emocji, że nie dostrzegamy tego, że jest dużo szans wokół nas, dużo innych ludzi, dużo innych możliwości, że, że tak naprawdę życie się nie kończy przez to, co się stało, tak? Życie toczy się dalej. Więc jest czas na smutek, jest czas na żałobę. Oczywiście to każdy powinien to przejść, bo jesteśmy ludźmi i taki etap w życiu jest nam potrzebny. Tylko żeby się nie zasiedzieć w tym, żeby się w tym nie zasiedzieć, żeby iść w to nowe. Zobaczmy, jak wy na to odpowiecie. Wasza postawa. Cesarz. Powiedziałabym, że yy, cesarz to jest człowiek, który ma władzę, który ma autorytet, który się nie boi, yy, który czuje władzę, który panuje nad sobą przede wszystkim, tak? Czyli mam wrażenie, że wy tą energię to po prostu sobie zgnieciecie, zdepczecie. Wręcz bym powiedziała, że pójdziecie na wojnę z tym, tak? Taką oczywiście, taką swoją własną wojenkę, że się nie poddacie. Poczujecie się pewni siebie, poczujecie się stabilnie, bezpiecznie. <clears throat> To jest też postawa, która mówi o tym, że jesteście skoncentrowani na jakimś mężczyźnie. To może być partner, to może być ojciec, to może być jakiś mężczyzna, wasz szef na przykład, tak? <clears throat> Często mówi się, że jest to partner taki w którym chcecie być, tak? Gdzie z uporem takiego maniaka wręcz dążycie do tego, żeby ten facet został tą waszą drugą połówką, więc też tutaj taka, taka wręcz trochę obsesja, bym powiedziała, na punkcie jakiegoś mężczyzny. Więc tak to tutaj wygląda. Dobra, zobaczmy, co żegnacie. Co panny żegnają? Hmm? Cztery buławy. Wychodzicie może z domu, co? Może się praca zdalna kończy. Może kończycie urlop macierzyński, może się wyprowadzacie. Wychodzicie z tych takich czwórki, wiecie, czwórki to jest taki kwadrat. On was, czujecie się tam fajnie, jest cieplutko, miło, jest co zjeść, można włączyć telewizor, poglądać fajne seriale. Ale to was ogranicza, tak? Czujemy się komfortowo, bezpiecznie, stabilnie, ale nie rozwijamy się, nie idziemy do przodu. Cały czas jest to samo, to jest też taka trochę monotonia, do której yy, przyzwyczajamy się, co nie jest, co nie jest dobre, tak? Bo się rozleniwiamy, więc to przechodzi do przeszłości. Dla niektórych też mam wrażenie, że jakieś sprawy domu, może sprawy partnerskie yy, tutaj dopinacie, tak? Yy, no co może tutaj? Zakup działki, meblowanie, podjęcie decyzji, czy mieszkacie razem, czy nie. Więc tak to tutaj wygląda. Zobaczmy, co przychodzi zatem. Co do panienek przychodzi? A czwórka kielichów przychodzi. Dylemat, czy skorzystać z okazji, czy nie skorzystać, tak? Czy z tej szansy skorzystać, czy mm, wziąć ten kielich od losu, czy od kogoś, kto, kto chce nam go podarować. W tej talii, słuchajcie, jest dużo takiego spokoju. My mamy czas na te przemyślenia. Kolejna czwórka, zobaczcie, tak? Yy, zrozumienie własnych emocji, własnych potrzeb. Yy, I też, słuchajcie, yy, patrzcie, tutaj macie energię piątki kielichów, tutaj macie czwórkę kielichów. Tutaj takie jest niebezpieczeństwo, nie popadajcie w taką handrę, bo to, te, bo to jest taka karta, gdzie my się rozmarzamy, tak? My czegoś pragniemy, my, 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 my coś chcemy osiągnąć. I to jest takie trochę też ucieczka w emocje, ucieczka w marzenia, w takie rozkminianie, tak? Chęć zrozumienia własnych uczuć, własnych potrzeb, ale żeby się w tym nie zasiedzieć, bo z czwórki kielichów bardzo łatwo przeskoczyć do tej piątki, tak? Gdzie w końcu dopadną nas te takie emocje jak żal, depresja, ten smutek, tak? Taki ciągły płacz, być może nawet histeria. Więc tutaj taka przestroga.
Będziemy dopytywać potem. Co tutaj, panienki? Tutaj też może być jakieś rozczarowanie, tak? Czymś, kimś. Przestroga. Przestroga dla panienek. <clears throat> No właśnie. No właśnie. Osiem mieczy. Nie powtarzać jakichś negatywnych schematów, nie zapętlać się w te takie yy, myśli, <clears throat> w myśli takie yy, negatywne. Osiem mieczy mówi o tym, że możecie nie, nie widzieć wyjścia z sytuacji i w związku z tym yy, odgradzacie się od ludzi, od świata yy, i, i chcecie sami siedzieć, tak, pod kocem w domu, wszyscy się ode mnie odczepcie, ja tu w tych kielichach sobie posiedzę, poużalam się nad sobą, yy, jaki to ja jestem biedny i jak to nikt mnie nie kocha i jak ja sobie z niczym nie radzę. Tak? Nie robić czegoś takiego, kochani. Bo to sami sobie zakładacie tak zwaną klatkę. Sami się tutaj odcinacie, sami yy, jak gdyby ograniczacie swoją wolność myśli, uczuć, słowa. Nie robić tego. <clears throat> Nie popadać też w jakieś lęki, w jakieś obawy tutaj, absolutnie, kochani. Wiem, że jest sytuacja na świecie, jaka jest, yy, ale nie, nie bójcie się, kochani, nie bójcie. Nie zasilajcie strachem, nie zasilajcie negatywną energią ani siebie, ani tutaj tej całej sytuacji. <clears throat> Wszystko dobrze się skończy. No to co? Zobaczmy, jaka niespodzianka. Co miłego. Co miłego dla panienek na marzec. As buław, widzicie? Tu macie kielich z szansą, tu macie dwa kielichy z szansą i macie asa buław, który mówi właśnie o tej szansie na nowy kierunek waszego życia, nowe działanie, nową znajomość, taką znajomość podszytą pragnieniem, pożądaniem, namiętnością. Nowa praca, jakieś podróże, nowe znajomości. Pięknie, to taki... Ym, dostaniecie takiego powera, tak? Nagle coś, yy, no nie wiem, jakby ktoś wam, wiecie, przytknął kawałek gorącego żelaza do ciała i nagle się poderwiecie, tak, wiecie, z taką ochotą do życia. Dopytamy, o co potem chodzi. Dobra, zobaczmy tutaj te uczucia, relacje, miłość. Co tutaj dla was? A tutaj jest sprawiedliwość. Może być docenienie, może być zrozumienie, ktoś tutaj może się pogodzić, wybaczyć coś, zrównoważyć pewne sytuacje, tak? Jeżeli ktoś z Was tutaj ma sprawy w sądzie, więc tutaj w marcu mo- mogą się te sprawy albo zakończyć, albo będzie jakaś rozprawa, tak? W każdym razie tutaj prawdopodobnie zapadnie dla Was wyrok. Natomiast tutaj bardziej bym powiedziała, bo ten nóż mamy, nóż, ten miecz mamy wbity w ziemię, tu nie ma walki. Tu jest bardziej zrozumienie, dogadanie się, wybaczenie sobie, zrównoważenie, yy, zrównoważenie poprzez zrozumienie tego, że nie wszyscy jesteśmy idealni, że wszyscy popełniamy błędy, zarówno ta przeciwna strona, jak i my sami, tak? I na tej podstawie tutaj mam wrażenie dochodzi do y, jakiejś zgody, ugody. <clears throat> Zobaczmy praca, finanse. Hmm. Król Buław, proszę bardzo. Król Buław, władza, autorytet, działanie, własna firma, rozwój tej firmy, dużo zleceń, dużo się dzieje, działanie z pasją, osiągamy swoje cele. Tutaj może być w pracy dla niektórych taki szef bardzo wymagający, tak? Bardzo, być może nawet troszeczkę może nadużywający swojej władzy, swojego autorytetu. To też jest mężczyzna, który się podoba kobietom, tak? Czyli albo ktoś w pracy, albo szef, ktoś tutaj może, ta znajomość może być właśnie z kimś w pracy. Natomiast król Buław mówi o tym, że się dużo dzieje, jesteśmy w ruchu, pracy nam nie brakuje, dążymy do zarabiania pieniędzy, do powiększania tych pieniędzy. I tak jak powiedziałam, to jest król, który planuje, realizuje te plany i osiąga cele. Tak to wygląda. Wynik, bilans dla panienek i rada dla Was. Tutaj jak najbardziej awans może być w pracy. Rada. Trzy buławy. Realizuj swoje plany. Nie zastygaj w miejscu, tak? Nie ograniczaj swoich ruchów, swoich działań. Patrz z perspektywą w przyszłość. Rozwijaj się. Dopytamy. Dopytujemy, kochani. Co tutaj jeszcze dla panienek? Co tutaj sobie dopytamy? Dopytamy się, dlaczego macie tutaj tą energię pięciu kielichów. Chociaż wy sobie świetnie z nią poradzicie w tej karcie cesarza, ale zobaczmy, co jest powodem tutaj tych pięciu kielichów. O co to tutaj chodzi?
Rycerz monet, albo o jakieś sprawy finansowe, o pracę, albo o kogoś w pracy. Natomiast rycerz monet możecie się tutaj niecierpliwić. Coś wam mogło nie wyjść. To jest taka bardzo powolna energia, która wymaga cierpliwości, systematyczności i konsekwencji. Jeżeli chodzi o kogoś, to może wam już, wy już tracicie nadzieję, że, że ktoś do was przyjedzie, że ktoś się odezwie, że ktoś coś zrobi, ten krok następny, tak? Natomiast on zrobi ten krok, tylko to może potrwać, bo rycerz monet to jest solidny rycerz, bardzo solidny rycerz, tylko bardzo powolny. Ale jest powolny no nie tylko dlatego, że jest jakiś flegmatyczny, tylko on się musi upewnić w swoich działaniach, on musi zdobyć wszystkie informacje. On musi zdobyć na przykład, jeśli to chodzi o sprawy pracy, wszystkie dokumenty, wszystkiego się tutaj dowiedzieć, douczyć. Więc jeżeli tutaj martwicie się tym, że ktoś nie przyjedzie, nie, nie odezwie się, że tej pracy nie dostaniecie i już popadacie w takie stany depresyjne, to spokojnie, spokojnie, kochani. Ten człowiek, ta praca nadejdzie, tylko tak jak mówię, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Zobaczmy, dlaczego cztery kielichy. Co tutaj w tych czterech kielichach? O, król buław, proszę bardzo. Yy, powtarza nam się energia tutaj na pozycji pracy finansów. Yy, po pierwsze tak, w sprawach zawodowych nie wiecie, czy yy, skorzystać z tej propozycji, z tego awansu na przykład, czy otwierać własną firmę na przykład. Yy, natomiast w sprawach yy, tutaj yy, relacji, związków, zastanawiacie się, czy wejść w tą relację, tak? Bo ktoś tutaj może, ten król buław może dążyć do jakiejś takiej bliższej relacji, relacji, no to są buławy, to jest ogień, to jest podniecenie, to jest pasja, to jest takie, wiecie, no, yy, wiecie, no czasami tak jest, że spotykamy drugiego człowieka i, i już nas tam mrowi w podbrzuszu, tak, no yy, takie, nie możemy się oprzeć tej namiętności, temu pożądaniu i wy tutaj się właśnie zastanawiacie, czy z tego skorzystać, czy nie. Zobaczmy, co w tej karcie sprawiedliwości na pozycji miłości, uczuć. Karta siły. Hmm? Pokonywanie własnych lęków, własnych jakichś uprzedzeń. Też tutaj, tak jak powiedziałam, może tutaj też dotyczyć kogoś spod znaku lwa, nie musi być.
Natomiast y, karta siły mówi też o uzdrowieniu, również o polepszeniu y, stosunków w partnerstwie, y, o naprawieniu tego wszystkiego, tak? Natomiast to jest też taka siła, chęć y, życia, y, chęć dogadania się, chęć załatwienia wszystkich spraw. Czyli tutaj, tutaj bym powiedziała super. Dobrze, zobaczmy, co z tym królem buław na tej, na pozycji pracy i finansów. No i powtarza nam się ósemka mieczy. <clears throat> Albo, yy, słuchajcie, osoba, yy, bo to będzie takie trochę na dwoje babka wróżyła, albo osoba, która pomaga wam yy, wyjść z jakichś problemów, z jakichś ograniczeń, z jakiegoś dołka, albo wręcz przeciwnie, yy, osoba, <clears throat> przepraszam, która swoimi jakimiś działaniami, nie wiem, czy zalotami, czy propozycjami sprawia, że wy czujecie się jak zamknięci w klatce i nie wiecie, co macie zrobić. Tak? Czegoś tutaj się boicie, czegoś się lękacie. Jest to czytanie ogólne, więc takie dwie opcje daję. Dobra. Hmm, hmm, Co w tym asie buław? O co tutaj chodzi? Karta świata. Kończycie pewien cykl i otwieracie się na coś nowego, kochani. Cudownie, czyli zaczynacie coś nowego. Karta świata mówi o kontaktach, o podróżach, o nowych pracach, nowych możliwościach, nowych relacjach, nowych znajomościach. To jest na pozycji niespodzianek, więc coś, co Was zadowoli, moi drodzy. No i zobaczmy wynik. A panienki nie wiedzą, co mają zrobić, jaką podjąć decyzję. Tak? Co, co tutaj zrobić? Trudny dylemat. Wybór pomiędzy być może dwoma osobami, może pomiędzy królem buław a tym cesarzem. Tak? Jest tu jakiś wybór do podjęcia, jakaś decyzja trudna. Dopytajmy jeszcze te dwa miecze. Co to za decyzja? Czego będzie dotyczyła ta decyzja? Sąd ostateczny. Albo słuchajcie, jakieś wiadomości tutaj do Was przychodzą, albo robicie rozrachunek, jakąś, analizujecie jakąś sytuację z przeszłości lub całą swoją, swoją przeszłość lub tylko pracę, związki, no nie wiem, jest to czytanie ogólne i nie wiecie, co dalej zrobić, w którą stronę iść. Sąd ostateczny mówi o tym, że dostajecie jakąś szansę na coś.
Dostajecie na coś jakąś szansę, ale nie wiecie, co wybrać, nie wiecie, co zrobić. Dylemat. Rada dla Was jest, yy, korzystajcie, realizujcie swoje plany, nie siedźcie, rozwijajcie się. Idźcie do przodu, patrzcie z perspektywą w przyszłość. Tutaj macie coś rozwojowego, coś do Was przychodzi rozwojowego. Wszystko będzie lepsze od tych kielichów tutaj, które macie. Bo w tych kielichach nie ma ruchu, nie ma rozwoju, tu jest taka kontemplacja własnych emocji tylko. A nad tymi emocjami to tak naprawdę można siedzieć i siedzieć i siedzieć i one coraz bardziej nas mogą zalewać i w końcu dojdziemy do takiego momentu, że już sobie sami z tym nie będziemy, nie poradzimy. Trzeba się z tego ocknąć, drogie panienki, i zakończyć pewien cykl w swoim życiu i wejść w to nowe, które w marcu do Was przychodzi. Rozwijamy się, ruszamy do przodu. Yy, kochani, tak jak mówię, macie bardzo taką energię, wy, jeste, wy jesteście znakiem powietrznym, energię macie bardzo taką emocjonalną w miesiącu marcu i to taką energię, która może Was ograniczać w działaniach, może sprawić, że zasiedzicie się w miejscu i ten marzec Wam może, wiecie, tak przemknąć koło nosa. Jest tu jakiś dylemat, coś powinniście wybrać, na coś się <clears throat> zdecydować. Od losu przychodzi jakaś szansa, jakieś zmiany. Skorzystajcie z tego, moi drodzy. Nie ograniczajcie się, bo naprawdę możecie się zasiedzieć i to, i potem to może przynieść więcej wam szkody niż pożytku. Coś możecie przegapić przez te swoje takie rozkminianie emocjonalne. Także, kochani, dokonujemy wyboru, czy idziemy w prawo, czy w lewo. Każdy ruch będzie dobry, każda decyzja będzie dobra, lepsza od bezruchu. Trzymam za Was kciuki, kochani. Pozdrawiam.